Siemanko, w dzisiejszym odcinku powiem wam, dlaczego tak ciężko jest oderwać się od paczki chipsów, czemu ciężko jest skończyć na jednym kawałku czekolady i dlaczego jeden kawałek pizzy to zdecydowanie za mało. Zajmiemy się po prostu w dzisiejszym odcinku tym, dlaczego mamy taką ochotę na przetworzone jedzenie, na tak zwane śmieciowe jedzenie i tak ciężko się oprzeć, tak ciężko się powstrzymać. Najpierw chciałbym powiedzieć, co mówi o tym nauka i skąd to się w ogóle bierze, żeby potem móc na podstawie tego powiedzieć, co można z tym zrobić. Zacznijmy od tego, że w ogóle nie zgadzam się ze stwierdzeniem takim jak śmieciowe jedzenie albo niezdrowe jedzenie, ale powiedzmy, że dla celu tego filmu e, tak będę to nazywał, tylko chciałem właśnie powiedzieć, że to nie jest prawidłowa nazwa. To jest jedzenie, tak naprawdę chodzi o mocno przetworzone jedzenie, chodzi o jedzenie, które ma dużo soli, ma mało błonnika, ma dużo cukrów dodanych, ma dużo tłuszczów dodanych e, i bardzo często nie smakuje i nie wygląda jak nic, co występuje w naturze. Tak jak na przykład chipsy, nie? Jakby nie widziałem, żeby chipsy rosły na, na, na drzewach. I tak samo z tym niezdrowe albo zdrowe. Wiecie, no żadne jedzenie nie powoduje to, że nagle zachorujemy, nagle popsujemy sobie zdrowie, albo że naprawimy to zdrowie, nie? Nie ma czegoś takiego, że po zjedzeniu jabłka e, nagle jest wszystko okej, nie? I nagle wiecie, jestem, mam gorączkę, jem jabłko, nie mam gorączki, nie? Albo nie mam gorączki, jem pizzę, mam gorączkę. Jakby to tak nie działa, dlatego ja nie lubię takiego podziału. Raczej bym powiedział o jedzeniu bardziej lub mniej przetworzonym, czy mniej lub bardziej wartościowym odżywczo. Jak pokazują badania, przetworzone jedzenie ma generalnie negatywny wpływ na nasz organizm i to można powiedzieć, że w każdym stadium tego organizmu, w sensie na każdym polu tego organizmu, zaczynając od naszego samopoczucia, poprzez to, jak wyglądamy i jak się czujemy. I mówiąc wyglądamy, nie chodzi tutaj mi o otyłość czy nadwagę, tylko na przykład o problemy skórne, ale także to, jak działa nasz mózg, jak działa nasz system ogólnie kognitywny, czy jakie mamy po prostu samopoczucie w ciągu dnia. I dlaczego nie możemy właśnie przestać tego jeść, skoro to jedzenie nie wpływa na nas, na nas dobrze tak naprawdę w dłuższej perspektywie. Jak pokazują badania z użyciem rezonansu magnetycznego, w momencie, gdy spożywamy takie mocno przetworzone jedzenie, typu właśnie jakieś słodycze czy fast foody, no to nasz układ nagrody szaleje i <laughs> jakby dostajemy taki sygnał do mózgu, że jest zajebiście i trzeba dużo serotoniny i dużo dopaminy wypuścić, czyli można powiedzieć, że to są takie powiedzmy hormony szczęścia, euforii. I bierze się to po części z pobudek po prostu ewolucyjnych, czyli tego, że człowiek chce przeżyć, a żeby przeżyć musi spożywać jedzenie, musi dostarczać energii, a jeżeli jest coś, co do, zawiera tej energii bardzo dużo, to z punktu widzenia ewolucyjnego jest bardzo dobrą rzeczą, dlatego że w bardzo szybki sposób możemy dostarczyć bardzo dużo energii, która jest łatwo strawna, nie, nie wymaga dużo energii, żeby to jedzenie właśnie przetrawić, więc dla naszego organizmu z punktu widzenia ewolucyjnego jest to bardzo spoko. Co tłumaczę też, dlaczego chociażby inne ssaki również Bardzo łatwo mają z tym, żeby się przejadać na przykład, nie wiem, tortami e, czy innymi przetworzonymi rzeczami i że inne zwierzęta również e, na takie rzeczy po prostu mają parcie. I jak pokazują badania, co jest bardzo ciekawe, że w momencie, gdy spożyjemy nawet odrobinę czegokolwiek przed na przykład spożyciem dużego posiłku, to nagle jesteśmy bardziej głodni, bo już nasz mózg wyłapał sygnał i już mamy problem, nie? Więc dlatego też z tego powodu lepiej jest w ogóle na przykład czegoś nie jeść, niż na przykład tylko spróbować, bo to spróbowanie może po prostu skończyć się tym, że będziemy dużo bardziej głodni i dużo bardziej będzie nam się chciało czegoś jeść. Kolejna rzecz, na którą musimy zwrócić uwagę, to jest to, że to jedzenie zostało stworzone z myślą o tym, żebyśmy nie mogli się powstrzymać, nie? Jakby to jest cała nauka. Są ludzie, którzy całe życie prawie spędzają nad tym, wiecie, w firmach, w fabrykach, żeby robić różne badania, różne testy i robić jedzenie, które jak najbardziej będzie pasowało konsumentowi w sensie takim, żeby kupował go jak najwięcej, no bo to jest biznes, nie ma co ukrywać. I właśnie sieci fast foodowe, to już nie wymieniając nawet z nas, bo każdy sobie może odpowiedzieć, jaka jest jego ulubiona, to oni również robią pełno różnych badań, różnych testów, żeby określić, jak coś ma na przykład smakować, żeby po prostu z- zrobić jak najlepszy produkt, nie? I to jest do tego stopnia, że oni na przykład sprawdzają to, ile siły potrzebujemy użyć, w sensie w ścisku szczęki, żeby na przykład coś przegryźć i że e, również do tego jest optymalna ilość, że wiecie, że jeżeli jest za mało i na przykład coś by się rozpływało w ustach, a nie powinno, na przykład taki kurczak, to źle, ale jeżeli musimy za dużo tej siły użyć, w sensie za dużo energii tracimy na gryzieniu, to również jest źle. Więc mówię, to jest cała nauka, więc nie, nie możemy siebie obwiniać za to, że ktoś spędził dziesiątki lat na tym, żeby właśnie taki efekt uzyskać. Kolejnym powodem jest stres i wszelkie takie zaburzenia lękowe. Mianowicie chodzi o to, że w momencie, gdy znajdujemy się w sytuacji stresującej i tu jest tak naprawdę wszystko trzeba brać pod uwagę, bo niektórzy tu mogą pomyśleć o jakichś takich skrajnych rzeczach, że nie wiem, ktoś was napada czy cokolwiek. Nie, nie, nie o to chodzi i zaraz też o tym powiem, ale ogólnie w momencie, gdy jesteśmy w takiej sytuacji stresującej, to nasz organizm działa w ten sposób, że zaczyna rozkładać na przykład glikogen w naszych mięśniach na cukry, komórki tłuszczowe, w sensie tłuszcz w, w tych komórkach zaczyna rozkładać na trójglicerydy, a białka mięśniowe na aminokwasy, tak żeby e, móc pozyskać, pozyskać z tego po prostu energię i w momencie, gdy ta sytuacja mija na przykład, no to organizm domaga się tego, żebyśmy to przywrócili, nie? W sensie, że energię jakąś tam wykorzystaliśmy do tego, a nawet nie, nie do końca jak chodzi o kalorie, ale to już powiedzmy inny temat, ale chcę tego jak najszybciej, żebyśmy dostarczyli z powrotem. No i tu znowu dochodzi to, że skoro jakieś jedzenie działa na układ nagrody i po nim się dobrze czujemy, no to w momencie, gdy się źle czujemy i chcemy się poczuć dobrze, no to nas, nasz mózg wysyła nam sygnał, że no okej, powinieneś zjeść na przykład czekoladę, jak się źle czujesz, no bo wcześniej zjadłeś i ci było dobrze. I to jest po prostu coś, Co na nasz mózg po prostu sobie taką tor ruchu, taką trajektorię wykonał, nie? Dla kogoś to może być na przykład alkohol, dla kogoś innego może mogą być to papierosy, dla kogoś innego może być to hazard. Można oczywiście to pod, podłożyć pod uzależnienie, o czym też nagrałem film, tu odsyłam w, w karcie do niego, ale no chodzi o to, że po prostu nasz mózg sobie w jakiś sposób radzi z e, stresującymi sytuacjami. Nie zawsze są to, powiedzmy, zdrowe i dobre wybory, można byłoby lepiej i jeden z nim, jeden z tych wyborów to jest oczywiście właśnie ta chęć na jedzenie. I co jest śmieszne, to jest do tego stopnia, że na przykład zrobili badania, w którym ludziom dali do rozwiązania albo proste sudoku, albo sudoku, sudoku, którego się nie da rozwiązać. W sensie jest po prostu no, no źle zrobione i nie da się go rozwiązać. To te osoby, które dostały to sudoku nie do rozwiązania, potem w ciągu dnia więcej spożywały kalorii generalnie. O, oczywiście głównie chodziło o przetworzone jedzenie, ale w ogóle więcej jadły. Tutaj mówimy o stresie, powiedzmy, takim doraźnym, że jest konkretny moment, ale badania też pokazują, że stres długo, długotrwały, czyli który się ciągnie za nami z jakiegoś powodu, również ma wpływ na to, jakie jedzenie chcemy jeść. I w momencie, gdy jest ktoś, na przykład ma stresującą pracę, albo nie wiem, stresujący jakąś relację, jest, nie wiem, mieszka w jakimś stresującym miejscu, gdzie go, nie wiem, sąsiad denerwuje, albo po prostu jest za głośno i to się nawet ciągnie tygodniami czy miesiącami, to mimo to, to ma wpływ na to, że taka osoba będzie częściej chciała sięgać po te jedzenie bardziej przetworzone. Kolejny bardzo ważny punkt, o którym już nieraz wspominałem na <laughs> łamach tego kanału, to jest sen i o tym, że brak snu ma ogromny wpływ na to, jakie wybory żywieniowe dokonujemy i tu Wam właśnie wytłumaczę, bo jak pokazują badania, w momencie, gdy mamy deprawację snu, czyli śpimy mniej niż powinniśmy i nie mówię tutaj o jakichś takich skrajnych rzeczach typu w ogóle nie śpimy albo że śpimy dwie trzy godziny, ale każda, powiedzmy, godzina mniej snu będzie y, powodowała zwiększenie tego efektu. A chodzi tu mianowicie o trzy rzeczy, no można powiedzieć, że cztery. Pierwsza to jest wzrost poziomu greliny, czyli hormonu, który odpowiada nam za głód. Po prostu im więcej greliny, tym jesteśmy bardziej głodni, tym bardziej chcemy jeść. Po drugie, spadek poziomu leptyny, czyli to jest hormon, który ma odwrotne działanie, czyli mówi nam o dostępnej energii, więc im więcej leptyny, tym no, tak naprawdę lepiej, w sensie oczywiście wiadomo, że w skrajnościach to może być inaczej, ale chodzi mi o zdrowego człowieka. Prawidłowy poziom leptyny równa się brak głodu, a raczej brak nadmiernego głodu, który powoduje przejadanie kalorii. Kolejną rzeczą w momencie, gdy za mało śpimy, jest to, że gorzej będziemy gospodarować glukozą, czyli w momencie, gdy na przykład zjemy jakieś jedzenie, po którym normalnie czuliśmy się dobrze, to na przykład wtedy możemy czuć się senni, a w momencie, gdy czujemy się senni, nasz organizm może na przykład domagać się cukru. A czwarty powód jest taki, że w momencie deprywacji snu jesteśmy bardziej skorzy do mniej przemyślanych decyzji. I tu mówimy o wszystkim, nie tylko o jedzeniu, tylko generalnie im mniej śpimy, tym możemy głupsze, mniej racjonalne decyzje popełnić. I tutaj ciekawostka, było badanie na nastolatkach, w którym pokazano, że nastolatki, które spały sześć i pół godziny, co nie jest wcale aż tak mało, jakby można było pomyśleć, jadły dwa razy więcej e, przetworzonego jedzenia, tutaj głównie słodyczy, niż nastolatki, które spały między dziewięć a dziesięć godzin. Tu od razu przypominam, że nastolatki śpią dłużej niż dorosłe osoby. I ostatni punkt, który ma ogromne znaczenie, to jest to, że po prostu przetworzone jedzenie ma mniejszą objętość. I nasz organizm w momencie, gdy jemy, to w danym momencie, gdy spożywamy posiłek, on nie wie, ile kalorii spożywamy. To jest tak, że my jemy i mamy różne sygnały, które dostaje nasz mózg. Jednym z tych sygnałów jest chociażby to, jaką objętość jedzenia jemy, czyli jak dużo jest tego jedzenia. Inną jest to na przykład, ile spędzamy czasu na zjedzeniu czegoś. I tutaj w momencie, gdy na przykład właśnie też było badanie, w którym w dwóch grupach podano jedzenie, które miało podobną objętość, ale ilość kalorii różniła się o trzydzieści procent, to w obydwu grupach poziom najedzenia po tym posiłku był praktycznie taki sam, czyli osoby, które zjadły mniej o trzydzieści procent, co jest dużą ilością, były tak samo najedzone, dlatego że objętość tego posiłku była taka sama. Bo wiecie, na przykład sto gram brokuła ma trzydzieści kalorii, sto gram pizzy ma około dwieście pięćdziesiąt kalorii, a sto gram czekolady ma około pięćset kilokalorii. I dalej to jest sto gramów jedzenia i dalej jakby w żołądku to wypełni tyle samo miejsca. I tutaj też dobrym przykładem było badanie, w którym uczestnicy mogli jeść ad libitum, czyli mogli jeść tyle, ile chcieli, i mieli zdrowy poziom tkanki tłuszczowej, czyli to nie były osoby z nadwagą czy z otyłością i mogły jeść ad libitum albo rzeczy nieprzetworzonych, powiedzmy takich zdrowych, albo właśnie przetworzonych. Jak się okazało, w momencie, gdy jadły te przetworzone rzeczy, to spożywały około tysiąca do nawet tysiąca pięciuset kilokalorii więcej niż normalnie, żeby się najeść. Czyli właśnie to też pokazuje, że musiały jeść powiedzmy te trzydzieści, czterdzieści, nawet pięćdziesiąt procent więcej kalorii niż wynosiło ich zapotrzebowanie, żeby się najeść, a w momencie, gdy jadły zdrowe, powiedzmy nisko przetworzone produkty, to najadały się taką ilością, jaką mniej więcej wynosiło ich zapotrzebowanie. Dobra, to teraz krótkie, szybkie wskazówki, które można zrobić, żeby sobie z tym poradzić. Po pierwsze, nigdy w życiu nie rób czegoś takiego, żeby przestać w ogóle coś jeść i sobie zakazać tego, bo jak pokazują badania, osoby, które miały właśnie do wyboru jakiś produkt, który mia-, miały wyeliminować z diety, no to po paru tygodniach ochota na jedzenie tego i w momencie, gdy miały okazję to zjeść, no to jadły tego dwa razy więcej. Bo tak działa po prostu nasz mózg, że w momencie, gdy mamy jakiś zakazany owoc tak zwany, tutaj niekoniecznie może być owoc, ale coś owocowego, na przykład żelki, to w momencie, gdy nasz organizm dostaje taką zakaz czegoś, to domaga się tego więcej. Więc co można zrobić? Po pierwsze, według mnie taka najlepsza rada to jest przemyśleć sobie to i to na takiej zasadzie. Jeżeli najdzie Was ochota na coś konkretnego, to poczekajcie, dajcie sobie piętnaście dwadzieścia minut. Jeżeli po dwudziestu minutach ta ochota nie przejdzie Wam, to możecie to zjeść. Ale zanim to zjecie, to zapchajcie się w cudzysłowie czymś, co ma mniej kalorii, a większą objętość. Czyli na przykład zjedzcie jakiś owoc, zjedzcie jakieś warzywo, nie wiem, zjedzcie jakieś yy, źródło białka typu serek wiejski, cokolwiek takiego, a potem dopiero tą rzecz, na którą macie ochotę, bo tak jak właśnie wcześniej powiedziałem, ta objętość będzie miała znaczenie. Kolejną rzeczą, którą można zrobić, to jest wybieranie mniejszych porcji, czyli przykładowo, jeżeli macie ochotę na słodycze, to nie, nie kupujcie całej tabliczki czekolady z myślą, że zjecie na przykład tylko dwa kawałki, tylko po prostu zjedzcie sobie i kupcie takiego małego batonika, typu na przykład, nie wiem, Milky Way, który ma dwadzieścia gramów, dostarcza około stu kilokalorii e, i po prostu łatwo go wliczyć w dzienny bilans i łatwo po prostu go zjeść i, i tyle. Nie ma nic gorszego według mnie w takim przypadku niż po prostu chomikowanie słodyczy i różnych takich rzeczy po szafkach, no bo wiecie, no bo to wtedy jest na wyciągnięcie ręki, nie? Co innego jest, wiecie, jak macie na coś ochotę naprawdę, to będziecie w stanie iść nawet i kilometr do sklepu, żeby to kupić. Więc lepiej po prostu tego nie mieć w domu i w momencie, jak macie na to ochotę, to po prostu idźcie i kupcie to. Kolejną rzeczą, jaka jest, to nie jechać się tak o to, że jecie takie rzeczy. W sensie problemem zawsze będzie ilość, nie fakt, że coś zjecie. Problemem nie jest to, że zjecie ciastko, problemem jest to, że zjecie na przykład całe opakowanie tych ciastek. I tu w przypadku chociażby kobiet, które, no w ogóle kobiet, no, <laughs> i w przypadku okresu menstruacyjnego, no to jest tak, że w późnej fazie lutealnej, czyli jakby w tej drugiej fazie cyklu, dzieje się tak, że kobiety mają po pierwsze większą ochotę na słone rzeczy, często większą ochotę na słodkie rzeczy, a po trzecie, co jest bardzo ciekawe, mają bardziej wyczulony węch. Więc po prostu to jedzenie łatwiej jest wyczuć. I bierze się to też z, z powodu takiego, że kobiety w tej fazie cyklu mają większe zapotrzebowanie kaloryczne i to nawet o trzysta kilokalorii. Oczywiście nie mówię to w każdym przypadku, bo u niektórych to może być tylko pięćdziesiąt. Ale wyobraźcie sobie, że jest kobieta, która na przykład się odchudza i nagle ma jeszcze większe zapotrzebowanie, więc ten deficyt jest jeszcze większy. Kolejną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, to jest to, żeby się po prostu nie głodzić. Dlatego, że w momencie, gdy się głodzimy, to organizm będzie się bronił, e, będzie wydzielał dużo kortyzolu i będzie jak najbardziej chciał e, no, temu zażegnać, żebyśmy po prostu tego nie robili. Więc duże deficyty kaloryczne, e, takie właśnie odchudzanie typu, nie wiem, dietę tysiąc kalorii e, i tak dalej, nie mają racji bytu, dlatego że po prostu będziemy mieć ochotę na takie jedzenie jeszcze bardziej. I dużo lepiej jest, nie wiem, wybrać dietę tysiąc kalorii i do tego dorzucić, nie wiem, Snickersa, e, <laughs> niż e, jeść e, te tysiąc kalorii i tego Snickersa nie zjeść po prostu. E, generalnie po prostu chodzi o to, żeby ten deficyt był na poziomie około dwudziestu procent. Jeżeli ktoś ma, powiedzmy, mocną otyłość, dużo waży, może sobie pozwolić na więcej, ale to nie mogą być diety głodówkowe, to nie mogą być diety, które są niedoborowe, dlatego że te niedobory również będą powodować to, że będziemy mieli ochotę na jedzenie. Kolejne co to metoda małych kroków, o której też nieraz wspominam na swoim kanale i w swoim podejściu. To generalnie chodzi o to, że wiecie, jakbym wam powiedział, że na przykład mam taką Grażynkę i to jest moja klientka od dwóch miesięcy i ona je tabliczkę czekolady w tygodniu, to ktoś by mógł pomyśleć, że no debil, nie? Jakby no nie zna się na odżywianiu, jak ona może jeść tabliczkę czekolady tygodniowo, ale zmieniliby zdanie, gdybym powiedział, że wcześniej jadła pół kilo czekolady w tygodniu, nie? Jakby, że ograniczyła czekoladę pięciokrotnie. Albo mam Janusza, który Piję pięć browarów w tygodniu, ale wcześniej pił trzydzieści, nie? I trzeba zawsze brać pod uwagę to, że ktoś z boku nie wie, w jakiej jesteście sytuacji, dlatego nie powinno się jej oceniać po prostu. I to jest właśnie ta metoda małych kroków, że wiecie, jakby tak jest powiedzmy nie, niezbyt optymalnie, ale jest dużo lepiej niż było wcześniej. Dlatego jeżeli macie z tym ogromny problem, jeżeli, nie wiem, spożywacie bardzo dużo przetworzonych rzeczy, to jeżeli ograniczycie to o połowę i to dalej będą spo, spore ilości, to i tak i tak jesteście w dużo lepszej pozycji. I kolejna ostatnia rzecz, o której chciałbym powiedzieć, to jest zająć się czymś po prostu. Wiecie, najgorsze tak naprawdę dla naszego apetytu i dla tego właśnie podjadania, e, prócz tego, że właśnie mieć coś w domu, to jest po prostu nuda, bo jeżeli mamy, nie wiem, trzy cztery godziny przed telewizorem, przy Netflixie, to w pewnym momencie jeszcze jak zobaczymy, że ktoś się w serialu, w filmie albo oglądamy jakieś reklamy, e, to zawsze się pojawi jakaś reklama jedzenia i te reklamy, te reklamy będą miały wpływ na to, że mamy na coś ochotę. Zobaczymy, nie wiem, reklamę jakiejś pizzy, to będziemy mieli ochotę na, na pizzę, nie? Czy, czy cokolwiek innego, więc e, warto po prostu się czymś zająć i mieć jak najmniej przetworzonych rzeczy w domu, tak na wyciągnięcie ręki, albo zawsze ratować się w takich sytuacjach właśnie rzeczami takimi mniej przetworzonymi, e, które mają mniejszą gęstość kaloryczną. Czyli zamiast właśnie jeść na przykład słodyczy, zjeść sobie owoce albo pochrupać sobie zamiast chipsów, to pochrupać sobie marchewkę, jeżeli mamy ochotę na chrupanie, bo często jest tak, że nie mamy wcale ochoty na przykład oglądając film e, konkretnie na, na, na chipsy i wiecie, także mam ochotę na lejsy, ser z cebulą, grubo ciachane. Jakby rzadko tak jest, raczej to jest kwestia chcę pochrupać. I wtedy lepiej po prostu sobie przygotować jakąś, powiedzmy, lepszą, zdrowszą alternatywę i oczywiście zostawić sobie miejsce na bardziej przetworzone jedzenie co jakiś czas. Jak pokazują badania, to musimy po prostu mieć we wszystkim jakiś balans, musimy zachować jakiś złoty rozsądek. Nawet w zachowywaniu złotego rozsądku trzeba zachować złoty rozsądek. Dajcie znać, co wy myślicie na ten temat w komentarzu. Chętnie poczytam, co wy macie do powiedzenia, jakieś wasze historie związane z, z tym, jak wy sobie z tym poradziliście, albo jak sobie z tym nie radzicie i próbujecie sobie radzić. Mam nadzieję, że ten film był pomocny. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Odsyłam do innych filmów na tym kanale. To by było tyle na dzisiaj. Pozdro.